Hejka, z strony Zipek. Dzisiaj może zrobimy portal do, do Netheru nawet na tym świecie, więc oglądajcie do końca. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jak mnie zasubskrybowaliście oczywiście. Może będą nawet takie serie z modów. Wiecie, o co chodzi. Czemu tu tak jest? Czemu tu jest miska? Nie wiem. Teraz mnie zombie złapie. Ja mam w ogóle czapkę? Nadal nie mam tej czapki. No to nie chcę mi się robić, ale mogę wziąć, wiem, że jest słaba. Ale dobra. Jak mamy zrobić portal do Netheru bez kilofa? I potrzebne są wiaderka, ale musimy gdzieś je rozlać. Tak na tą chwilę to rozlejemy je tutaj. Wiem. Słabe miejsce trochę. Ale przynajmniej mają gdziekolwiek żyć, nie? Bo jednak nie możemy tych wiaderek no, brać do Netheru. To znaczy potrzebne nam trzy wiaderka właśnie. <gasps> A wiecie, jak się oswaja takie akseloty, trzeba chyba dwie wiaderka. Moje są oswojone. I wtedy nigdy nie znikną. No. O, widzicie, jak fajnie. Oni mają tam wir. Wyłączę im ten wir może. O. No ale płytko mają. Nikt by nie chciał tak żyć. Jak ja bym był akselotem, to bym... <gasps> Moja trzcina.
Dobra. Mam zapchany ekwipunek cały. Wiem. I wiecie, gdzie to jeziorko? Jeziorko lawy jest. Chyba, nie? O! Na razie mamy takie biedne. Weźmiemy dwa wiaderka wody, wiem. Ale że kurde złota nie mamy. Pigliny atakują. No. A, grzeczny. Nie mogę jego w głowę walić, bo sztabka miedzi wydropi. Kurde. Ja chcę złoto. Nie jestem dla złota. No dobra, pójdziemy bez złota. Hardcore. Hm. Pigliny nas zabiją, ale trudno. Znaczy, nie zabiją nas. Nic nie mówiłem. Yy, chyba, chyba wiem, jak się robi portal wiaderkiem. Hm. Takim, tak mało tej lawy. To ja nie wiem, czy mi wyjdzie. Bo ja tak za bardzo nie umiem. Pierwszy raz robię. Hmm. Tego co pamiętam to... Hmm. Tu, tutaj trzeba chyba położyć blok jakiś. Sfejkowałem. Nie umiem jednak. Czekajcie, bo ja to źle robię. Mam inny sposób na to. Gdzie nie mam bloków, super. Hmm.
Jakoś tak, a żebym ja, ja się w końcu ten nie podpalił. Straszny fake będzie, jak się spalę. No i teraz... Teraz się cieszę, że nie mam lawy. Dobrze to zrobiłem. No nie. O kurde. Przynajmniej mam jakąkolwiek lawę. No dlatego ja, ja zawsze robiłem tak swoim kilofem. O, widzicie? Wychodzi mi coś. Bloki mi są potrzebne bardzo. Bo drewno to... Nie wiem, bo drewno plus lawa to nie. Po co mi ta lawa jest tutaj? Tu powinno... Ja powinienem zrobić tu coś takiego. Bez bloków to ja tego nie zrobię. Więc bierzmy to, to całe coś. Ciekawe to jest. Blokowaty łupek. No i zabrakło nam jednego. Tak myślałem. Zaraz będzie noc. Idę do bazy, za, zanim będzie noc. O nie, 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 nie. Nie mogę sprintować, muszę zjeść jabłko.
siedemnasty level. Rozumiecie to w ogóle? Prawie osiemnasty. Już jest właściwie noc. Idziemy spać. Jak będę, jak będzie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę chociaż. Nabijecie pięć łapek w górę w, w, dwa, w dwa dni? Jak tak, to, to postaram się przejść na, na tym świecie Minecrafta. Nie, nie żartuję. Nie, to jest jakiś fake, że ja sobie nie, nie przejdę. Przejdę, jak będzie w dwa dni chociaż pięć łapek w górę. Co to było? Widzieliście to? Idziemy już. Mamy na zapas jednego kurczaczka. A, jakbym nam wpadło, to by było? Tam jest glow skit, glow skit. Nie wiem. Świecąca kałamarnica. No, tak się to nazywa. Może wreszcie się nauczę robić portal. I to po swojemu. Wiem, że ja źle robię. Ale nie umiem. Mówiłem już wam to. Nie umiem robić portalu do Netheru. Znaczy, umiem trochę. Jakby coś mnie teraz wepchnęło do tej lawy, to by po prostu było super. O. No i jeszcze jeden raz. Potrzebujecie. Dzięki za lawę. Mam szczęście. Jak widzicie. Trochę mam, a trochę nie mam.
Długo się, długo się kopie to. Mogę zrobić jak sobie kilo. Nie jestem specjalistą budowania portalu. Ale przynajmniej zbuduję. Tym sposobem. No i co? Ale widzicie te góry? Fajne. Czy portal jest na taką wysokość? Czy ja to dobrze robię? Czy źle? Prawie zamurowałem tą lawę, o kurde. Mam szczęście przynajmniej. Muszę to zam... Będę musiał to zamurowywać, jak będę tu wodę rozlewał. No jak teraz to naprawdę sfejkuję. No i portal jest. Pytanie, czy teraz się go da odpalić. Nie mamy zapalniczki. To wygląda jak portal w sumie tam. Ta była nowa. Ona miała inaczej wyglądać, ale sorry. Postaram się zrobić ją na odcinku. Albo na razie. Jednak zniżę stawkę. Nie musi być sto subskrypcji ani pięćdziesiąt, żeby były live'y. Musi być dwadzieścia. Zniżyłem stawkę, co? Podoba się wam? No. To nie mówcie o jeszcze niższy. Tą stawkę. Wam po prostu nie dam. Nawet jak napiszecie w komentarzu. Potrzebuję jeden befsztyk. Jeden. Do Nederu. Boję się wchodzić do Nederu. Bez złota to pigliny to... To mnie zabiją. Pigliny zabierają dużo życia. A więc... Hmm.
Wolę, bo zaraz zapalę ten cały teren. To co by było? Moje domki jest pełną. Moje drzewa. A ja bym uciekł do... do gór. Uciekłbym w góry. Po prostu. Da się! Pierwszy raz to zrobiłem jakby. Znaczy, wiedziałem, że się jakoś da to. Halo, łupek. Gdzie mój łupek? Czy on jest w netherze? Nie. Czemu mi tyle jedzenia nagle spadło? Co tam jest? Czekajcie. Boję się. Boję się. Boję się. Boję się. Boję się, boję się. Boję się. Boję się. Boję się. Boję się, boję się, boję się, boję się. Boję się. Boję się. Boję się. Boję się. O nie, w netherze jestem. Pigliny mnie zabiją. Cii. Dobra. Musimy iść do normalnego świata. Zbieram sobie złoto. I idziemy do normalnego świata i robimy hełm. <gasps> Piglin mnie atakuje już. O nie, o nie. Umrę. Umrę, umrę. Palę się! Co? Widzieliście to? Widzieliście to? Jak się ekran zaczął na nagle? Widzieliście? Coś mnie bije. Chyba zaraz skończymy odcinek. Boże. Musimy złoto wykopać.
czterdzieści dwa mordki złota. Mordki? Smord... Gdzie jestem? Gdzie jest? Dobra, idziemy do bazy. O, okej, idziemy do bazy. O Boże, co to było? Widzieliście to w ogóle? Nie. Jak tak, to Boże. To była najgorsza misja moja. Jakbym umarł, to nie wiem. Naprawdę. Co by się stało? Gdzie są góry? Góry są tam, czyli baza jest tam. Tak! Myślałem, że się już zgubiłem. Wystarczy mi na hełm? Chyba tak, tylko że nie mam kilofa ze silk touchem. Wiecie, co to było. Tyle miał złota. Jakby to były rudy złota. I nie takie netherowe, tylko te, te takie, co są pode mną. Chyba. Chyba są. Kraftujemy sztabki, pięć sztabek. Robimy buty. Nie możemy. Bo ja mam lepsze. Musimy teraz od utopca wynie wynegocjować sztabkę złota. Wiecie, o co mi chodzi. Ja się wystraszyłem o tę krowę. Ender. E. E tak. Ender. Ender. Dobrze, mam taki miecz. Daj mi sztabki złota, to za dranie. Ja chcę być bezpieczny w Netherze. Naprawdę, ja nie chcę. Ja nie chcę.
Dobra. Czekam na utopce. Dajcie mi trzy. Z trójzębem to ja nie wiem tam coś chcę. Takiego. Proszę. No co, zgniłe? No poro... No nie no. Musimy iść do bazy. Nie ma utopca. Je- jeszcze sprawdzimy. Nie ma żadnego. Trudno. Musimy iść do bazy. Syp... Do tej bazy. No nie, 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 nie do tej, bo ta jest niebezpieczna. Niebezpieczna? O nie, utopiec. Nie chcę takiego prosa. Po nogach. Dziadostwo mi teraz. Kolejny. Po nogach. Mieć, no. Nie ma więcej. Zresztą muszę łodzika się przyda na... No wiecie co. Na ten podwodny beacon. Dobra, idziemy tu... Tutaj? Tutaj są akseloty moje. Na razie są tu. Niedługo będą mieli ogromne akwarium, a nie jakieś... Oni mają słabe. Są, są biedni, są. Dobra, idziemy. Nie ma, nie ma, trudno, będziemy musieli iść do Netheru po złoto. I po craft, bo craft daje expo. Wiecie to. Jak się wam odcinek podobał, to zasubskrybujcie mój kanał i zasubskrybujcie i stawcie łapkę w górę. Jak będzie pod tym filmem dużo łapek w górę, trzydzieści łapek w górę, to, to, to będzie film z kamerką i jeszcze o modach, więc pa.